Jezu, o kurde. Jezu. No, siemanko, siemanko, z tej strony T R D N. Welcome back to Hello Neighbor. I <clears throat> nagrywam to w dzień, co wrzucam pierwszy odcinek, co w Alfie jeden. Poczytowaliśmy, widzieliśmy tą piwnicę sąsiada, trzecie piętro, tam cutscenki, trampolina. Ktoś tego nie obejrzał, proszę tam wbić sobie i sobie zobaczyć. Przepraszam za tamte audio, ale mi się coś po prostu popsuło i spraptało mi wszystko. Wszystko mi to się tam pomieszało w tym O B S-ie, w ogóle mi coś się ustawiło tak, co nie chciałem takie czegoś mieć. Wszystko popieprzyło mi się w tym O B S-ie pieprzonym. Teraz jest wszystko git, mam nadzieję. Nagrywamy z fajnego moda. Yy, mod Into the Mind, jak pamiętam, yy, czyli yy, z aktu trzeciego base, yy, main map. Yy, fajny modzik. Nie wiem, czy chcemy old, no nie musimy nie mieć. Jak chcemy, nie wiem, Fredbeara właśnie, to tam, to tam, jak chcesz serio, jakbym, żebym nagrał wszystkie akty, wszystkie akty z Fredbearem, przejść no modzie Fredbeara, Foxy'ego, wszystkiego, to hashtag alfa jeden albo alfa, ale preferuję alfa jeden, hashtag alfa jeden i taki odcinek postaram się nagrać jak najszybciej. I w sumie tyle. I gramy. Fabularna. I dlaczego ja mam rzeczy takie? Oczywiście trochę, trochę pograłem w to. I to, to, to trzeba to... Trzeba to sobie... Autozapis. Trzeba to jakby wbić sobie na inny save. Po prostu. Żeby jeszcze tego czegoś pozbyć. Tych itemków, bo ja chcę od nowa.
Pograć. Już widzieliśmy to. Można to skipnąć. O, mam od nowa. I tak. Na ogół można sobie obejrzeć, co tutaj w domku mamy. Oczywiście gówno. Jeszcze jakbyście chcieli serio e, tego Fredbeara ten i Hello Neighbor dwa. O, ale fajne. To mogę ogarnąć. Hello Neighbor dwa też mam bez problemu. Latareczkę można wziąć. Bez problemu mogę ogarnąć. Tutaj coś mamy, tutaj mamy lornetkę. Można wziąć tą lornetkę. Mm, jeszcze można sprawdzić tutaj, co u góry jest ciekawego u, w naszym domku. Tu z tych w szafkach będzie nic nie ma. Tutaj z pre-alfy i z alfy jeden szafy. W dwójce już były trochę, troszeczkę inne, a w trójce i w czwórce to w ogóle kompletnie inne. Inny pomysł twórca miał. I kuś, po, kusi mnie tutaj serio pocheatować na tej, na tym modzie, na tej mapce, bo a, i oczywiście mod do, jakby link do modu macie w opisie, oczywiście da, podam, jak nie zapomnę, ale podam zapewne. I ten, co ja chciałem powiedzieć, zwracając, ch- chciałbym sobie pocheatować w tym, bo, bo serio, twórca miał swój pomysł, jakby wyglądała cała Alfa jeden, jakby, jakby wyglądał Alfa i e, Hello Neighbor Alfa jeden w pełnej około, jakby w pełnej wersji, o. Pełna wersja Hello Neighbor Alfa jeden, pełna wersja, cały dom jest w ogóle zapełniony. Co twórca miał do tego głowę. Właśnie chciałbym pocheatować sobie, bo tutaj by były jakieś easter eggi, może coś takiego. Dobra, wracając, trzeba iść do sąsiada czternaście czternaście dalej, tak samo jest. Nie wiem, czy działa dzwonek, nie chcę sprawdzać. I tak, musimy mieć jakiś kodzik, deseczki i klucz. Więc trzeba, więc trzeba działać. Tu mamy ten młot, ale możemy tylko wziąć. Tutaj jego auto jest. Otwórzmy sobie garaż. Ja nie wiem, czy on się... Ja nie wiem, czy on się przypadkiem zbugował. To to jest ten grób tej nauczycielki. I to jest... Ja się trochę zesram.
Go spotkam. To były zawsze łom w Alfie jeden. Nie ma go. On jest... Chyba w łazience go usłyszałem. Lecimy na drugie piętro. Właśnie jest trzecie i czwarte piętro. Więc dużo mamy do oglądania. Wam powiem. Ale już mamy tą zagadkę roz... O! To jest chyba magnes, coś takiego. Sorry, że tak nie oglądam, bo spieszy mnie się trochę, ale dobra. Tutaj jest to tak samo. Tutaj lepiej zamknę. Właśnie pokażę wam, jak wygląda woda, bo tutaj naszego Stefanik... O! Ste, Sten, Ste, Stefanego nie ma. Stefanika. Stefana nie ma. Złoto w ogóle jabłko tutaj zaraz zauważyłem, że jest. Trzecie piętro, zaraz pójdziemy tam, zaraz pójdziemy. Ale tutaj, tutaj jest klasycznie tak samo. Eee, czwarta, czwarta. O cholera. No tego się zesrałem przypadkowo, tak mocno, powiem. Powiem tak, że się zesrałem tego. Ale to jest... Jezu. To jest masakra w ogóle. Eee, jeszcze ten. Mm. Eee, tutaj w ogóle ten. Co chciałem powiedzieć? Jeszcze w ogóle tego zesrałem w ogóle to nie? I trzeba iść w ogóle tędy. Tędy. I tutaj mamy... Ja mam fulla już, serio, lornetka. Mamy łopatę, mamy już jedną rzecz w ogóle zrobioną. Tak jak widzę. Tu w ogóle drabina. Jezu, jak to... O, klucz! Dobra, tutaj mamy klucz. Więc nie da się zapewne zbugować jakoś tam. Bardzo lubię zbugować tą gier... gierkę, ale się nie da, bo... Tu, tu... Zresztą to jest fajne, że to jest w ogóle cały aspekt w ogóle twórcy, jak on to sobie tu, tutaj stworzył wszystko i to jest wspaniałe. Wyłączmy to. Tutaj chyba jest ten kodzik, czyli dwa osiem jeden pięć. Czyli e, jak? dwa osiem jeden pięć. Ja sobie e, mm, Tutaj sobie zapisałem kodzik sobie, że, żeby mieć. Więc oglądajmy dalej. Właśnie nie wiem, czy on tutaj przypadkiem... On jest na torach. On jest na torach, panowie. Więc ja bym niech... On teraz nie trafi jest. On chyba... O Jezu. On chyba spadł. Widzowie. To jest czwarte piętro. Teraz sobie pójdźmy na... Okej. Wiem, że... Wiem, że... Okej. Ja nie wiem, co to robi. Otwórzmy to. Wiem, że tutaj ta kolejka nas popycha w masakrycznie do przodu. Jezu. Właśnie o to chodzi. Czy nie o to chodzi, bo nas wypierniczy w kosmos. A ja mam w ogóle podwójny skok i mam te umiejętności. No, trzeci akt. Co w sumie jest trzeci akt, z czego się bym spodziewał. Ale to dobrze dla nas, bo jak on jest na dole, to mamy możliwość wykopania tej nauczycielki, co nam da łom. To jest ciekawe. Już chyba ten łom nam nie, nie będzie potrzebny chyba. Ale zaraz można się przekonać, czy nam jeszcze będzie potrzebny on, czy nie. Ale jak sobie chcę pistolet mieć na drugim slocie. Właśnie ten kodzik wpiszmy dwa, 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 osiem, jeden, pięć. Core, chyba, chyba dobrze jest, chyba, chyba dobrze wpisaliśmy. Jedynie co, to musimy właśnie mieć ten u góry, ten, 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 jak to się nazywa, kodzik, się, e, nie kodzik, tylko klucz. On jest znowu na, na zewnątrz. A to B dwa jest. Fajnie, że mam tą umiejętność, tylko ja nie wiem, czy to w ogóle działa na tego neighbora.
Na trzecim piętro. To było na trzecim, ale na czwartym to piętrze to było. Otworzyliśmy jakieś bramę, ale nie wiem, czy do... czy... Czy... Jezu. Czy do tego, czy nie. Czy do tego, czy nie, ale się <laughs> zesrałem, widzowie. Ja się tego wystraszyłem masakrycznie. Ale się teraz tego tak wystraszyłem. Sąsiedzie. Kylu, że tam Wilsonie, jak on to, jak to się nazywa, że gagatko małe. Się teraz tak się zesrałem, a my tego nie otworzyliśmy. Wiecie, może jeszcze zbuguję gierkę. Jednak. Bo ja tutaj lubię tak bugować gierki. Strasznie. Moja pasja normalna. Ale pytanie, gdzie on w ogóle jest? To jednak było na czwartym piętrze, ale się tego, ja, ja go w ogóle się nie spodziewałem na... Na trzecim piętrze w ogóle się nie spodziewałem go i idziemy na czwarte, żeby go ominąć. Tak jakby. Dla bezpieczeństwa kutna, bo ja nie wiem, czy on tutaj może być, czy nie. Kurde. On tu już idzie. Otworzyliśmy, mamy klucz. Teraz pytanie, czy to jest klucz w ogóle do naszego tego. To może być do tego. Nie, to nie jest do tego. Więc ja wątpię, że to może być główny klucz. Serduszko. A to jest to. Wchodzimy do piwnicy. Nie wiem, czy... Czy chciałem jednak pójść do piwnicy jego, bo to bardzo strasznie wygląda. Ktoś tutaj sobie ogląda telewizję. To wygląda jak jakiś horror. Ja nie wiem, czy zaraz zresztą Who am I anymore. To wygląda strasznie horrorowo, tak wam powiem. I to jest w ogóle piwnica z Alfy, Alfy dwójki w ogóle. Wam powiem.
Okej, jest animacja. Neighbor nas wypieprzył w ogóle w pułapki. Co się teraz dzieje w ogóle? Może być tak, że ten mod w ogóle ma kilka zakończeń i można obejrzeć kilka zakończeń. Kil... O kurde. Bad ending. Dobra, bad ending zrobiliśmy. Dobra, czyli to... A teraz my co, gdzie jesteśmy? To wygląda jak alf... Pre-alfa, pre-alfa, przepraszam, pre-alfa. Czyli my zrobiliśmy bad ending. Okej.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Hello Neighbor Into the me, my mind.
I wonder if we could come in for a minute.
Okej, zrobiliśmy bad ending, dobra. Co mogę powiedzieć? Czyli w następnym odcinku, jak dużo będzie łapek z tego, to w następnym odcinku,
You look great.
co mogę powiedzieć? W następnym odcinku idziemy,
Giving a straight answer to that one in four months.
idziemy,
Clearance you know already.
ee, robimy happy ending, ten główny ending, czy ten sekretny ending i po wszystkich zakończeniach będziemy cheatować tutaj, polat-, polatać w różnych miejscach, jak się oczywiście uda.
An exec of
I teraz muzykę, co tam tyn, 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 co leciało w ogóle z telewizji, to bardzo mi przypomina soundtrack jak z piątku trzynastego, jak Jason atakował. Też taki był dźwięk. Ale dobra, tutaj jest jakiś Act one Again. Hide here. W następnym odcinku my to zrobimy. Co mogę powiedzieć wam? Do następnego. Siema!